Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wracamy po długiej przerwie i trochę taki nietypowy odcinek, bo e, gramy w trybie podłoga to lawa duo i tak, takie są zasady. Kto zdobędzie e, więcej fragów, ten wygrywa skina. E, jeżeli wy chcecie się znaleźć w następnym odcinku o skina, to napiszcie w komentarzu, ja e, w którymś filmiku wylosuję albo na live'ie i wtedy zawalczycie ze mną o skina. Więc już nie, przed, nie przedłużając, e, widzimy się w gierce. Okej, to tak, e, lecimy razem czy osobno, jak myślisz?
Razem może.
Dobra, więc będzie...
Bo osobno będzie bardzo ciężko.
Będziemy się bić o fragi, więc tak. <laughs> e, to dawaj może gdzieś na środku. Może... E,
Lecz... Hmm. Nie wiem, bo to nie wiem, jak to leci, no.
może tu.
Dawaj na wiki.
Co?
Chociaż najwięcej osób będzie na właśnie miejscach, gdzie jest wysoko.
To dawaj na wikingi.
No, może tam ktoś będzie, mam nadzieję, że nie.
Więc tak, zobaczymy, czy to by się uda. Tak jak mówiłem na wstępie, jeżeli chcecie się znaleźć w tym odcinku następnym, to napiszcie w komentarzu.
Ta, lecą. No, lecą tutaj.
No trochę typa jest.
No w sumie no.
Jeżeli będzie właśnie, jeżeli będzie krótka gierka, to zagramy kilka gierek i fragi sumujemy.
Okej, jeden frag.
Oj.
Kolejny, leży jeden.
Mam jednego.
Ta, kolejny tu wali. Z tego hangaru, nazwijmy to.
Wow, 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 kurde!
X D.
Ajaj. Dobra, Maciek Mak ma kolejnego typa.
Albo typów.
No.
Kurde. Ty możesz dużo fragów zrobić, bo nie wiem, czy to są dobrzy gracze.
No.
Jakieś boty same. Co to jest? Ja trafiłem na jakiegoś dobrego. Nie! Mm, szkoda. Riftem podleć do niego.
Myśli, że się tak uleczy.
Ale... Co?
Ta, zlamiłem.
No. Ale będę miał trudno teraz tą wygrać. Sześć fragów.
Trochę, no.
Trzy się. Dobra, po tobie jeden, jeden H P.
No wiem! No dobra, G G.
A.
Jeden H P to tu szans nie było.
Dobra, to widzimy się w następnej gierce. Okej, jesteśmy tutaj z powrotem. E, to najpierw ustalimy, kto gdzie leci i e, widzimy się już na miejscówkach. E, ja na meksykańskie miasto sobie polecę, żeby mieć dużo lutu.
W tech polecę.
I tym razem gram na normalnym trybie, nie na e, podłogach to lawa, bo... No, jakoś nie wiem, tak o. Będzie fajniej. E, na razie sześć do jednego. E, tutaj gdzieś po prawym, w prawym dolnym rogu będziecie mieli licznik e, killi. E, więc nie będę musiał wam przypominać, ile kto ma killi. Powodzenia.
Dzięki, powodzenia. Ja poleciałam tylko pod fragi, bo Stechu skład jest trochę nowy.
Dzięki. <laughs>
Tam też lecą.
No, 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 tam.
Się boję, że...
Tylko wiesz, jest ryzyko, że ja, możesz też jako pierwszy zginąć.
No właśnie. No nie miałem ja znowu
Jest! Jest! <laughs> Odrobię!
strzelbę. Ja miałem taktyczną strzelbę, ten gościu miał kombata i byłem bez masy, bo na dachu byłem.
Ej, ty jeszcze zginąłeś, ja jeszcze lecę.
<laughs> Serio? No to, no nie no, chyba nikt nie poleci. Dobra. Meteoryt jest nad tobą.
Uch!
Kurna, no nie wierzę.
Ale on jest spocony, ja w to nie wierzę. Jaki spoceniec. Wow!
Ale ty masz słabą sytuację.
Ajajaj, chciałem te dwa fragi zrobić. Dobra, widzimy się w następnej gierce. Okej, więc jesteśmy w trzeciej gierce. E, teraz tak, gramy normalny tryb i lecimy razem. Czyli teraz możemy sobie zabierać fragi. To jest ostateczna e, gra. Ja mam sześć fragów. E, jak widzicie na liczniku Maciek, e, Mak ma sześć fragów, ja mam dwa. No i teraz będę miał trudne zadanie, żeby to odrobić. No niestety w poprzedniej gierce nie było zbyt prosto. Dobra, jakieś bronie tutaj widzę. Pompę ma gościu. Nie, tak. Ja mam emencję. Dobra. Jeden. Ale mi zabrałeś! Przed nosa.
No nie, jeden typ ma takiego loła. I nie, ja, ja go robiłem. Ty jednego powaliłeś, potem miał ki... O nie, on się leczy potkami.
Kurde, no nie, nie dało się, no on miał takie bronie. Okej, jesteśmy w ostat... ter- jednak ostatniej teraz gierce, bo... E, żeby było tak, żeby było więcej gierek, chcieliśmy, żebyście mieli, mogli w, e, dłużej sobie pooglądać.
Dobra, mam fraga.
No to już gratulacje. Max zwycięzcą, bo ja na razie mam zero. Teraz potrzebuję cztery fragi. A dostaję z tyłu zero matsów.
Okej, kolejny frag. A, widzę fraga.
Mm.
No to chyba, dobra, no.
Ajaj.
No to chyba już tak szczerze to wygrałem, nie?
No, gratulacje. Dobra, teraz zobaczymy, jaką zagrasz końcówkę i... Myślę, że widzimy się już na tych killach i podsumowaniu.
Tylko że tam nie ma...
W sumie i tak już wygrałeś to. Dobrze.
O,
Robot.
G G gierka.
No, niestety. Ale dobra, to widzimy się już w lobby. Dobra, więc jesteśmy już w lobby. E, niestety widzicie, że mam tylko dwieście pięćdziesiąt fałdolców, ale tak, e, na następnym odcinku e, to będzie tak, że będziemy kupować na początku odcinka, czyli na początku kupujemy tej osobie skina, później gramy z następną osobą i na kolejnym odcinku następnej osobie, czyli e, dzisiaj tylko graliśmy, a na następnym kupuję e, Makowi. Więc tym oto akcentem <laughs> żegnamy, żegnam się z wami. Tak, właśnie. E, Mak wygrał. Gratulacje.
Dziękuję.
<sighs> Gratulacje, więc do zobaczenia. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!